Nazywam się Darek Wasielewski, jestem trenerem i roasterem w palarni kawy J.J. Darboven w Rumi. Po raz piąty zaprosiliśmy kawowych geeków do naszego konkursu J.J. Darboven Barista Camp. Konkurs organizowany jest na Facebooku i uczestnicy mogą wygrać udział w dwudniowym szkoleniu w naszej firmie w Rumi. Podczas każdej edycji zapraszamy najlepszych trenerów z całej Polski, również z zagranicy. I podczas każdego kampu poruszane są inne tematy związane z kawą, jej produkcją, paleniem i parzeniem.
Cześć, z tej strony Tomek Darowski, reprezentuję dział filtrów profesjonalnych w Bricie. W ciągu ostatnich 2 dni miałem okazję opowiedzieć o wpływie poszczególnych substancji mogących znaleźć się w wodzie, w tym minerałów, na flavor kawy. Dzięki.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Aga, jestem historykiem, który zajmuje się kawą. Dzięki uprzejmości firmy Darboven zostałam tutaj zaproszona, aby poprowadzić godzinne wykłady. Wybrałam temat kawowej erotyki, dokładnie mojej interpretacji kawowej erotyki, którą uczestnicy tutaj będą mogli także doczytać w mojej książce, która powstała również przy współpracy z firmą Darboven. Zapraszam wszystkich do obserwowania tej firmy, do czytania mojej książki i życzę wszystkim smacznej kawy.
Cześć, nazywam się Marta Niwińska i w tym roku mam przyjemność prowadzić zajęcia z sensoryki kawy. Wraz z uczestnikami Barista Camp uczymy się, jak rozpoznawać smaki podstawowe, jak identyfikować aromaty. Robimy dużo ciekawych ćwiczeń dotyczących opisywania tekstur, a także testów kawowych. Uczestnicy mają okazję zapoznać się z różnymi kawowymi testami i uczą się także, jak później zrealizować te testy w życiu codziennym.
0,84, co mamy?
Słony.
Mamy słony, zdecydowanie. 130.
Cześć, ja nazywam się Łukasz Jura i podczas tego dwudniowego szkolenia miałem okazję pokazać uczestnikom to, w jaki sposób wypala się kawę, zwrócić uwagę na najważniejsze elementy tego procesu. No i chyba najfajniejszą częścią było to, że każdy z uczestników miał szansę samodzielnie wypalić kawę, a następnie wspólnie próbowaliśmy tych kaw, ocenialiśmy je i omawialiśmy wszystkie dobre i złe rzeczy, które w nich wystąpiły.
Barista Campy staramy się organizować każdego roku i już teraz zapraszam do udziału w J.J. Darboven Barista Camp 2024 w roku przyszłym. Camp ten odbędzie się w czerwcu. Zapraszam gorąco.